Zabawne pory roku. Pewnego dnia prosiaczek wstał bardzo wcześnie i wyjrzał przez okno. Padał deszcz, więc postanowił zostać w domu i posprzątać. Kiedy otworzył drzwi do schowka, wypadło z niego mnóstwo przedmiotów. Chwilę potem zadzwonił dzwonek u drzwi. To wy! Prosiaczek ucieszył się, kiedy ujrzał w progu Puchatka wraz z maleństwem. Zanim skończyli się witać, do domku wbryknął tygrys. Witaj, prosiaczku, zawołał. Co robisz? Zapytał Puchatek, zdejmując płaszcz i czapkę. Porządkuję mój schowek, odpowiedział prosiaczek, taszcząc cztery pudła. Zaraz też wziął do łapki kredkę i zaczął coś na nich rysować. Co to? Spytało maleństwo. To będą pudła na cztery pory roku, odparł prosiaczek. Na wiosennym jest kwiatek, na letnim słońce, na jesiennym drzewo, a na zimowym bałwan. Aha! Wszystko ułożymy w nich według pór roku, domyślił się Puchatek. No to zaczynamy, ryknął tygrys i wrzucił kolorową piłkę do letniego pudła. Celnie, pochwalił go Puchatek. A ja włożę do tego pudła łódź, zawołało maleństwo. Pamiętacie nasze zabawy latem? Zapytał prosiaczek. No jasne, mruknął Puchatek. Ja pływałem w stawie. Ja zbierałem jagody, wspominało maleństwo. Dobrze, że miałem duży koszyk. A ja w cieniu drzew urządziłem piknik. Przypomniał sobie prosiaczek. Wtem ktoś zapukał. Co się tutaj dzieje? Zapytał królik, kiedy Puchatek otworzył mu drzwi. Pakujemy letnie rzeczy. Prosiaczka do letniego pudła, odpowiedziało maleństwo. I wspominamy wakacje.
A pamiętacie, jak tygrys i królik zaplątali się w hamak? Zapytał Puchatek. Padłem ze śmiechu na trawę. A ja i maleństwo zrywaliśmy kwiatki. Zrobiliśmy z nich wspaniały bukiet i zanieśliśmy kangurzycy, dodał prosiaczek. Królik znalazł grabie. Chowamy je do jesiennego pudła. Grabiłem nimi liście, a ja się w nich tarzałem. Puchatek parsknął śmiechem. Wiał bardzo silny wiatr, a one spadały z drzew, ciągnął królik. Gdy wiało, z drzew spadały i liście, i żołędzie, i jabłka, przypomniał sobie prosiaczek. Na wietrze puszczaliśmy latawce, dodał Puchatek. Jesień to najbardziej tygrysiasta pora roku, podsumował tygrys. A zima? Zawołał prosiaczek. A nasze zabawy na śniegu? Lepienie bałwana to frajda. Ja tam wolę jeździć na łyżwach, pisnęło maleństwo. Szkoda tylko, że jest tak zimno i trzeba nosić szalik. Tygrys westchnął. Według mnie najlepsza jest wiosna, uznał królik. Są kwiatki, słońce grzeje, a w ogródku wyrasta sałata. Schowajmy więc do pudła wiosennego motykę i grabki, żeby je było łatwo znaleźć, zadecydował Puchatek. Ja też lubię wiosnę, przyznał prosiaczek. Ptaszki tak pięknie śpiewają, fruwają kolorowe motylki, a na niebie pojawia się tęcza. Och, prosiaczku, a pamiętasz, jak wiosną powiesiliśmy domek dla ptaków na drzewie? Zapytał Puchatek.
Cieszę się, że jest tyle pór roku, zawołało maleństwo. I tyle zabaw przez cały rok. O, wszystko spakowane, ucieszył się prosiaczek. Bez trudu znajdę teraz miotłę dla bałwanka, a także latawiec, piłkę na plażę i kalosze na deszcz. Puchatkowy słownik obrazkowy. Łyżwy, piłka, puchatek, maleństwo, liście, sałata, bałwanek, kapelusz, kalosze, płaszcz, królik, łódka, jabłka, deszcz, drzewo, motyle, budka dla ptaków, jagody, tygrys, latawiec, żołędzie, szalik, kredka, grabie, drzwi, kangurzyca, prosiaczek, kwiatek, słońce, trawa. Jeśli Ci się podobało, to polub nas.